Witam Ciebie w pierwszym odcinku z serii Łyk Inspiracji przy kawie. Z tej strony MagdalenaSamolik. Zanim przejdę do omówienia dzisiejszego tematu, wspomnę tylko, że moim zamiarem jest stworzenie krótkich filmów wideo, które dostarczyłyby porcji nowej wiedzy, która wzbudzi inspirację, wzbudzi motywację, zachęci do działania i do zmian. Już teraz możesz subskrybować mój kanał, aby być na bieżąco. No i oczywiście zachęcam Ciebie do komentowania. Pierwszą rzeczą, którą chcę się z Tobą podzielić, a raczej do której chcę Ciebie zachęcić, to rozpoczęcie prowadzenia swojego dziennika i regularne pisanie w nim. Zapytasz pewno po co? Zdaję sobie sprawę, że żyjemy w zwariowanych czasach. Wszyscy gdzieś pędzą, jest tyle rzeczy do zrobienia, naglące terminy, nieoczekiwane sytuacje. W tym wszystkim łatwo jest się pogubić. A taki stan rzeczy wywołuje silny stres. Jednym ze sposobów, aby się go pozbyć, jest oczyszczenie swojego umysłu. Wypompowanie tego zbędnego balastu niepotrzebnych myśli, które mamy w głowie i przelanie go po prostu na papier. Im więcej myśli przelejesz na papier, tym łatwiej będzie Tobie trzeźwo myśleć. Spróbuj! Być może masz jakąś e, sytuację, coś, co Ciebie trapi. Więc już teraz weź kartkę i przez następne piętnaście minut pisz wszystko, co przyjdzie Ci do głowy. Na ten temat właśnie. Za dużo nie analizuj, po prostu pisz. A po wykonaniu tego ćwiczenia napisz mi koniecznie w komentarzach, czy coś się zmieniło. Zobaczysz, że to działa. Osobiście uważam, że regularne pisanie dziennika jest fenomenalnym narzędziem poznawania siebie i rozwijania swojej osobowości. Naprawdę zachęcam Ciebie do tego. To tyle w tym wideo i do zobaczenia w następnym odcinku.